Siemaneczko, witajcie, z tej strony Martines, a w dzisiejszym filmie, tak jak już prosiliście, sobie będziemy skakać, a może później pojedziemy jeszcze w teren na Leszku. I jak pewnie już zauważyliście, mamy tutaj takiego zwieretka o imieniu Piorun, który jest horsiakiem mojej, który jest moją kuzynką, ma na imię Gabrysia, no i dzisiaj sobie z nią będziemy skakać. Właśnie tam w tle układa tor. Więc no. <laughs> No i dzisiaj Leszkowi założyłam takie frędzelki, ma różowe wodze, też parciane i ma swoje ogłowie. Piorun ma ogłowie angielskie z takimi wodzami. No i sobie zaraz będziemy skakać, tylko no tam musimy jeszcze dokończyć układać tory, rozgrzać się i tak dalej, więc no do zobaczenia za chwilkę. Dobra, ogólnie teraz sobie zaczynamy rozgrzewkę. Na początku będzie kilka kółek stępiku, później kusik, no i może galopik, ale to dopiero zaraz. No i na razie sobie będziemy stępować przez drągi i zaraz sobie kusikiem przejedziemy przez taką przeszkodę. <laughs> Dobra, kusik. Dobra, chwilowo jesteście na statywie. I zaraz sobie będziemy skakać. Tylko dajcie mi chwilę odsapnąć, bo po długiej rozgrzewce troszkę się zmęczyliśmy z Leszkiem i z Piorunkiem i Gabrysią. Więc chwilkę sobie odpoczniemy, chwila stępiku i zaraz sobie będziemy skakać. Jezus, ale mi prześwietla telefon. Halo, działaj. No, ujdzie. I możliwe, że dzisiaj pojedziemy sobie w terenik i weźmiemy moje przeszkody. I sobie będziemy w tereniku skakać. Więc no, mam nadzieję, że pomysł wypali. I zaraz sobie skoczymy. Więc dajcie mi jeszcze sekundę. I zaraz będziemy startować. Dobra, teraz sobie skoczymy troszkę, nie za wysoko, bo też dawno nie jeździłam, miałam wczoraj teren na prawdziwym koniu i mam straszne zakwasy, więc sobie tak pojeździmy chwilkę i sobie zaraz będziemy skakać.
Teraz przeszkoda.
Spoks. Hop.
Dobra, postawiłam was na statywie, mam nadzieję, że się nie wywalicie. No i sobie będziemy skakać. Tutaj to, to i to.
Kurde, za noga. U mnie też. Hop, hop. Hop. O Jezus, torpeda.
Dobra, ogólnie już my jesteśmy trochę zmęczone, bo jeździmy tak od... Ile jeździmy? Ponad 2 godziny?
No, ponad 2 godziny właśnie.
I idziemy coś jeść i potem pojedziemy sobie w teren i nie wiem, czy będę nagrywać, czy nie, ale mam nadzieję, że będę.
Dobra.
Idziemy sobie w terenik. Jest ciemno.
No. O Jezus Maria. Źle wyszło. No właśnie idziemy w terenik już. Tutaj Martyna z Leszkiem. Tam posiałki. No dobra, no to idziemy.
Jest ciemno jak nie wiem.
Nagrywaj mnie też, bo chcę na kanał wrzucić, co nie?
Dobrze, nagrywam nas dwie, cztery.
3, 1, through.
Jezus, telefon mi z ręki wypada! Jezus, ale piorun! Dobra, prut.
Dobra, super.
Dobra.
Cię pioruna noga boli.
Tak. Jeszcze raz sobie zrobimy zawrotkę.
Jo. Bo nie chciał mi jechać na prawą nogę, tylko na lewą. Więc go noga boli. Prawa. Już?
Dawaj jeszcze kawałek. Do tego samochodu i zawrotka. Ale ciemno, nigdy nie byłam chyba, jak jest tak ciemno.
Patrz, jak cień Leszka jest na całym tym.
Jaki duży się zrobił.
No, nie widać tego na tym. Dobra, dawaj zawrotka.
Dobra.
Bo tam jest pole, ja się boję tego pola.
O Jezus. Jakie mnie nie środki, kurde. Jolo!
Co to jest? Dawaj.
Dawaj. Dobra, wstaję normalnie.
Ja sobie dzida, girl.
Dobra.
<laughs> Chwilę z tym piku po galopie i kusie.
No. Ale ciemno.
No, dosłownie <laughs> nic tu nie widać.
Nic nie widać. Leszek się taki duży zrobił teraz.
Ej, rzeczywiście.
Tym cieniem.
To jest taki jeden wielki cień, którego znając się...
Patrz na pioruna.
<laughs> Nie widać. Bo to przez mój telefon, z którego mam włączoną latarkę, widać cień. No, ciemno. Ciemno, zimno. <laughs> Ciekawie.
Dobra, robimy ujeżdżenie na ulicy. O nie, samochód jedzie.
W drugą stronę.
Drugą?
W drugą. Tam na górce to jeszcze z 5 minut, zanim tu dojedzie, więc luz. A jednak skręcił. Luz, możesz sobie robić ujeżdżenie, mogę się nawet nagrać.
Dobra. Jaką muzyczkę? Znaczy nie muzyczkę, a...
Dobra, doszliśmy już pod sam las.
No. Oj, oj.
Ciemność.
Słyszałam jakieś zwierzątko, Jezus Maria.
To nie jest chyba zwierzę. Chyba.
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 <laughs>
Wcale nie słyszałam.
Wyciągnij gaz pieprzowy. <laughs>
Może chodźmy tak, wracajmy już.
No.
Tymczasem 5 minut temu, jak...
<laughs> Boimy się. Nie!
Nie. Dobra, ja już idę.
Ja też. Narka.
Dobra. Dobra, jak coś...
Jak coś to...
Dobra. Dobra, jak coś, to po prostu się schowamy gdzieś.
Tak!
Chyba konie też się boją.
<laughs> Prawie...
Dobra, może poczekajmy. I nagle taki dziczek wybiega.
Nie strasz mnie. Wiesz co, może ja lepiej pójdę po ten gaz pieprzowy? <laughs> No nie widać tego gigantycznego cienia Leszka na aparacie.
No, nie.
Co temu jest?
Nie, nic. On ma tak, a tak ma. Bez niczego.
<laughs> Jezu, ale wszędzie jest ciemno.
Nowy koń, znaczy, nie nowy koń.
Au!
Cicho, cicho. Teraz nie o tym.
Jezus, piorun wygląda jak jakiś demon.
<laughs>
Cienia.
Ej, a temu co?
Jaki to helikopter.
<laughs> Co moje?
Co mu się dzieje?
<laughs> Nie wiem.
Ale chodź może na ulicę.
Nic nie jedzie?
Nie. Żeby ci się nie spłoszył.
<laughs> Zaraz ci coś powiem. Dobra, dobra i jest.
Kontakt, ruszamy biodra, zerka, raz, dwa, trzy, cztery. Ej,
<laughs> Dobra, stop, nagrywam. <laughs>
okej.
Powiem ci tak.
Tak.
Tak. <laughs> Chwilowo chowam telefon. Chciałam zmienić chwilowo telefon, bo mój tak trochę przymarzł i nie chce się włączyć. I mamy inną jakość troszkę. I takie <laughs> bardzo duże zbliżenie, ale tak się tylko maksymalnie dało z latarką. Więc postępujemy sobie i co?
No nie wiem, możemy spałować albo no.
Możemy sobie Preferuję galop, bo boję się, że mi telefon z ręki wypadnie.
No to możemy galop wyciągnięty.
No ty galop wyciągnięty, bo mi się nie chce.
Dobra.
Ale Leszek to jest skokowiec, a nie ujeżdżeniowiec.
Tak? A piorun właśnie, kurde,
Jezus, ale on jest dziewczynką teraz w tych wodzach.
piorun normalnie jak nie jedzie na przeszkodę, to nagle zaczyna galopem ujeżdżeniowym jechać.
Dobra, Lida?
No.
Hop. Wow.
Pogoniłam was. Mówię, że przy domku już jesteśmy.
No. Wow. Wow.
Zmęczyłam się.
Ja też. Niby krótko, ale jednak męczące.
No. Mi w ogóle pod koniec zaspałował już.
<laughs>
Genialnie.
Bo i na początku ruszył jakimś tempem. Dziwnym.
A piorun miał galopować wyciągnięty.
Dobra, zostawiamy otwarte, bo psy dopiero wchodzą.
Galop wyciągnięty był przez kilka sekund. O Jezu. Jak ja się czuję.
Okej. Wchodzimy tarasem?
No możemy teraz.
Możemy jeszcze sobie kółko galopnąć na tym.
Coś jeszcze mi się chce?
Na ciemnościach.
Dobrać.
O Jezus, ale ciemność.
Dobra.
Kompletnie nic nie widać.
To weź wyłącz latarkę.
Wyłącz!
No. Na ciemnościach to na ciemnościach.
<laughs> No chyba nie. To ja się wywalę. To jest tak... To jest nie widać, typie.
No weź, wyłącz.
Patrz, jaka ciemność jest. Ale nic nie widać.
Wyłącz. Wyłącz.
No patrz.
Nic inaczej nie... Nawet się nie widać z latarką! No.
Zaraz mama włączy światło.
Nie trzeba. Dobra, sobie śmigniemy jeszcze.
Ja ściągnąłem, zrobię...
Możesz go rozstępować.
No tylko już siądę sobie.
Okej. Dobra, zaraz sobie śmigniemy galopikiem. Ej, idziemy tam w prawo?
No dobra, to wsiądę na niego. Już zeszłam. Chodźmy.
Pokażę ci, jaka tu jest niebezpieczna ciemność. I zaraz wiem, że zaraz będziemy stąd uciekać, jak zobaczymy świecące się oczy.
O nie, to wolę nie.
Tak? No to dzida. <laughs> Wow! Nie widać Leszka, Jezus.
Laleczkę czaki usłyszałam.
Laleczko, czaki jest za tobą. <laughs> Dobra, to chyba tyle, jeśli chodzi o ten film, co nie?
No.
Dobra. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Narka!